Startujemy z tematem, który arcyważny dla nas wszystkich jest, jak każdy w tych poradnikach. Moi drodzy, drogowy savoir vivre. Coś, co powinno być na porządku dziennym, a czego na drodze tak naprawdę nie widać albo widać bardzo rzadko. Jesteśmy dżentelmenami, jesteśmy ludźmi kulturalnymi. Za takich się przynajmniej, albo jak ktoś kiedyś powiedział bynajmniej, e, uważamy. I dlaczego, powiedzcie mi, jesteśmy tymi dżentelmenami, jesteśmy tymi damami wtedy, kiedy nie siedzimy za kierownicą. Zobaczcie, siedzimy przy stole, pięknie jemy obiad nożem i widelcem, bo takie są zasady savoir vivre. Wycieramy usta serwetką niczym hrabianka, bo takie są zasady savoir vivre. Przepuszczamy piękne panie w drzwiach, aby szły przodem, a my mężczyźni te drzwi otwieramy, zamykamy i idziemy za nimi. Dlaczego? Bo takie są zasady savoir vivre. Szanujemy starszych, szanujemy kobiety, yy, uważamy na dzieci wtedy, kiedy jesteśmy na przykład na placu zabaw. Dlaczego? Bo takie są zasady savoir vivre. Dlaczego tych zasad nie stosujemy za kierownicą? Siadamy za kółkiem i nagle stajemy się gangsterem. Stajemy się jakimś mizernym wojakiem. Stajemy się jakimś niebezpiecznym, zwichrowanym umysłem, który wszystkich innych ma za gówno, bo sam wie wszystko najlepiej. Co nami rządzi i co powoduje, że jest w nas na drodze tyle agresji, tyle przepychania, tyle spychania innych na margines, bo jadę ja. Bo ja jestem w tym momencie najważniejszy. To jest strasznie smutne i strasznie przykre i spróbujmy dzisiaj dociec, tak popatrzeć bardzo głęboko w samych siebie, czy rzeczywiście ja stosuję jakąkolwiek zasadę savoir vivre na drodze. Nie tylko to, co jest obowiązkiem, czyli przepisy. Ojejku, bo mnie zaraz namierzą, bo wideorejestrator, bo tu mi chodzi Janosik, bo tu mi chodzi mapa, bo tu mi chodzi to i ja, i ja muszę ich wszystkich przechytrzyć. Bo ja chcę o kolejne dwie minuty złamać czas dojazdu z punktu A do punktu B, to ja będę bardziej cwany i bardziej chytry niż oni wszyscy razem wzięci. A może warto poluzować warkoczyk? Zluzować pośladki i powiedzieć, kurde, dzisiaj sobie dojadę dziesięć minut wolniej niż mówi mi nawigacja. Nawigacja mówi trzy pięćdziesiąt, a ja dojadę w cztery piętnaście. I co? A przy okazji zrobić sobie założenie, że zrobię kilka dobrych uczynków na drodze. Kogoś wpuszczę, do kogoś się uśmiechnę, komuś pomacham. Przyszło wam to kiedyś do głowy, kiedykolwiek? No właśnie, mam nadzieję, że może teraz przyjdzie. Zauważcie, że my mężczyźni moglibyśmy całe życie kobiety nosić na rękach. Cały czas im o tym mówimy. Obsypujemy je kwiatami. Chodzimy z nimi na kolację. Pieścimy, hołubimy, uwielbiamy. Cały czas mówimy, uwielbiamy kobiece piękno. Malujemy je na obrazach. Piszemy o nich wiersze. Piszemy o nich książki. A w samochodzie kim one są? Baba za kierownicą.
Tak, największa zakała i największe zagrożenie mojego wielkiego męskiego ego to jest baba za kierownicą. No ludzie, stuknij ta się w łeb, no. Jaka baba za kierownicą? Panie za kierownicą to jest już prawie połowa uczestników ruchu. One tak samo jeżdżą jak wy. Jak my. Tak samo, dokładnie tak samo, niczym to się nie różni. Mają te same ruchy, mają takie same samochody, czasami nawet lepsze, ha, niż wy. No i jeżdżą bardzo, ale to bardzo y, sprawnie samochodami. Nie wszystkie, ale tak samo wy faceci we flanelowych koszulach też czasami jeździcie jak po prostu totalne zakały i zawali drogi, tak muszę wam powiedzieć. Miało być o savoir vivre, a ja jadę po was jak w burych sukach po prostu. Dobrze. Savoir vivre. Proste zasady. Jakie? Jeździmy na suwak pierwszy, czyli wpuszczamy się. Mamy zwężenie. Ci z prawej, załóżmy, że kończy się prawy pas. Pierwsza zasada. Nie wpychajmy się na lewy pas na trzysta metrów przed skończeniem się tego prawego, bo zatrzymujemy ruch na całym prawym wtedy. Dojeżdżajmy do samego końca i wpuszczajmy się co drugi samochód. To jest tak proste jak parasol, a nikt tego nie stosuje, albo bardzo rzadko. Dzisiaj. Czyli ci na lewym, nie bądźcie husarią, nie bądźcie szermierzami, że będziemy jechać teraz na zderzaku, żeby nikogo nie wpuścić, tylko jedźcie zwartą grupą do samego końca i niech każdy z was wpuści jeden samochód wtedy, kiedy ten pas się kończy. Proste jak parasol, upłynnia, udrażnia, to badania mówią, to nie jest, że ja to mówię, to badania mówią, że to jest najlepszy system na upłynnienie jazdy, na eliminację korków i na udrożnienie ruchu przy tego typu zwężeniach. Druga zasada. Korytarz życia. Jeżeli jedziemy drogą, widzimy, coś się dzieje, odruchowo powinniśmy zostawić to miejsce dla tych, którzy będą go potrzebować. Potem może być za późno. Jak staniemy w zwartym szeregu, będzie chciała przejechać wielka straż pożarna. Nie ma opcji. Jak mamy kogoś metr przed sobą i metr za sobą, żebyśmy byli w stanie wymanewrować tak, żeby ten korytarz zrobić. Trzeba o tym pomyśleć, zanim się zatrzymamy, bo później będzie po prostu za późno i będziemy komuś mm, nie będziemy komuś w stanie uratować zdrowia albo życia. No po prostu będziemy współwinni y, czyichś ogromnych szkód. Trzecia zasada. Uśmiechajmy się do siebie. No na litość boską. No siedzimy zacietrzewieni. Rozejrzyjcie się kiedyś na światłach po wyrazach twarzy innych uczestników ruchu. No po prostu smutek i nostalgia. No jak taki pejzaż z wczesnych lat pięćdziesiątych. Taki normalnie Bierut wymieszany ze Stalinem. No takie mamy wyrazy twarzy za kierownicą. Dlaczego? No, naprawdę, to dobrze zrobi. Jeżeli ktoś nas gdzieś wpuści, machnijmy do niego ręką, uśmiechnijmy się do niego, podziękujmy mu za to. Jak już jesteśmy przed nim, no to chociaż tak, żeby on to zobaczy, naprawdę, on to zobaczy, doceni i też się do nas uśmiechnie. Czasami nawet zdarza mi się, że jak autobus włącza się do ruchu i chociaż on w ruchu wielkomiejskim ma absolutne pierwszeństwo, ja muszę zrobić wszystko, żeby mu to włączenie do ruchu ułatwić, ale jeżeli zrobię to z takim wyprzedzeniem, że wyraźnie przyhamuję, wyraźnie dam mu sygnał, że on włączy kierunkowskaz, przyspieszy i płynnie włączy się do ruchu, to i kierowcy autobusów dziękują osobówkom za to, że ich wpuścili, chociaż oni mieli Obowiązek ich wpuścić, a ci mieli pełne prawo płynnie się do tego ruchu włączyć. Jakie to miłe, jakie to fajne, jakie to po prostu pogodne i dobre i dzień staje się wtedy zupełnie inny i inaczej patrzymy na życie. Nie jesteśmy mistrzami kierownicy. To jest kolejna zasada, którą trzeba stosować w drogowym savoir vivre. Troszkę pomyśleć za innym, za innych, ale nie po to, żeby ich stępić, tylko żeby im i sobie w tym ruchu drogowym pomóc. Proste jak parasol po raz kolejny, a zobaczcie, jakie nieprawdopodobnie wymagające. Kolejna ważna kwestia to ci, którzy jakby są członkami dochodzącymi w ruchu drogowym, czyli piesi, hulajnogi, rowerzyści, panie z wózkiem i tak dalej. Miejmy szacunek względem nich. Ja wiem, że ja zrobiłem kiedyś ten materiał o tych pieszych, o tym bezwzględnym pierwszeństwie i tak dalej. Nie ze wszystkimi zasadami się zgadzam. Byłem ostatnio w Niemczech, w Berlinie i naprawdę, jak ja już teraz pomny moich doświadczeń, podchodzi pieszy, ma jeszcze dwa metry do przejścia, ja się zatrzymuję, to uwierzcie mi, że trzy czwarte z berlińskich pieszych mówią: jedź pan, jedź pan, jedź pan, pan se przejedziesz, to ja se przejdę, no. Normalne, tak było kiedyś i, i też nie, nie dajmy się zwariować w tej kwestii, będę tego bronił i będę to powtarzał, ale musimy zwrócić na nich baczną uwagę. Oni też koegzystują z nami w tym ruchu drogowym i też nie możemy ich traktować jako swoich wrogów. Tak samo motocyklistów, rowerzystów. Nie zajeżdżajmy im drogi. Motocykliści, kochani, nie urywajcie lusterek w samochodach, które nawet się zagapiły czasami i nie zostawiły dla was miejsca, żebyście mogli przejechać. Czasami naprawdę nie wynika to ze złej woli, tylko po prostu z takiego delikatnego gapiostwa, no, że, że staniemy na dwóch pasach zbyt blisko tutaj w dwa samochody i wy musicie na trzydzieści sekund przystanąć, bo nie ma dla was przejazdu. Tyle agresji, co da się zaobserwować w ruchu miejskim przy współpracy jednośladów z dwuśladami, to jest coś nieprawdopodobnego. Każdy z was na pewno widział wściekłego motocyklistę i gapę kierowcy, który nie do końca może przewidział, że ten motocyklista będzie tędy jechał. To samo z rowerzystami. Jeżeli jesteś rowerzystą i nawet masz ścieżkę, która przechodzi w poprzek drogi, którą jadą samochody, jeżeli ty przejedziesz przez nią bez puszczenia gazu z prędkością pięćdziesiąt kilometrów na godzinę, bo taką masz zarąbistą kolażówkę, to masz pięćdziesiąt procent szans, że ktoś cię rozje po prostu, że w ciebie wjedzie i cię kurwa nie będzie. No tutaj, no. No nie mogę <laughs> się z tymi rowerzystami powstrzymać, no nie mogę niestety, no. Na francuskiej, nie? No na francuskiej. Przejeżdżają po prostu w tych kolażówkach. Tu samochód jedzie pięćdziesiąt, on jedzie pięćdziesiąt. Strach pomyśleć, co by się... Nie my, kierowcy, jesteśmy od tego, żeby myśleć za was, jesteśmy od tego, żeby każdy myślał za siebie i żeby każdy myślał za innego uczestnika drogi. Naprawdę lepiej w tę stronę niż balansować na krawędzi i ryzykować czyjeś zdrowie i swoje własne życie i zdrowie też. To jest bardzo ważne. Ostatnia zasada. Sygnalizujmy manewry.
Nie jesteśmy na drodze sami i jeżeli możemy w ten sposób ułatwić życie innym kierowcom, to zróbmy to. Czyli z odpowiednim wyprzedzeniem kierunkowskaz, z odpowiednim wyprzedzeniem wygaszanie świateł drogowych wtedy, kiedy nadjeżdża ktoś z przeciwka, kiedy jest ciemno, kiedy droga jest kręta. Nie wyczekanie, aż się te światła spotkają i dopiero wtedy wygaszamy, bo już mamy, tak jak ja teraz, otoczony światłami, już mam białą plamę po prostu przed oczami. Działajmy tak, żeby dawać wyraźne sygnały innym, co zamierzamy zrobić oraz żeby widzieć te sygnały, które dają nam na drodze inni. To są tak proste rzeczy, słuchajcie, a tak strasznie rzadko je w życiu stosujemy. Smutny, miał być fajny temat o savoir vivre, a wyszedł po prostu smutek i nostalgia. Jeżeli ktoś z was wprowadzi kilka tych zasad w życie i będzie miał jakieś obserwacje z tym związane, piszcie, opowiadajcie co i jak. Uśmiechajcie się do siebie na drodze i każdy, jak napiszecie w komentarzu: Panie Adamie, udało mi się, wpuściłem dwóch rowerzystów yy, i podziękowali mi skinieniem ręki i, i wszystko było git. Naprawdę warto takie rzeczy robić. Informujcie mnie o tym i zobaczymy, co się nam razem w tym ruchu drogowym udało wskórać.